W tym momencie H S z pistoletem. Pamiętamy poprzednią grę, w której miał tylko Uzi i tym razem również nie poszczęściło się im, się im tutaj. No będzie ciężko, będzie ciężko, jeśli się nie wycofają. Wydaje mi się, że, że mając pistolet i gołe ręce zdecydują się nie wchodzić w tą walkę.
Jest typ.
O, i tak też właśnie robią.
No to właśnie, wszedł do środka, wszedł do środka.
Blackfire, jakieś strzały z pistoletu. Co to ma być? Lekko uszkodzeni są. Ale tak naprawdę nie wiadomo, kto by miał do nich strzelać, bo tu nikogo nie ma. Ani nikogo nie zabili.
O kurde, ammo mi się skończyło, fuck.
Zabij go, zabij go, zabij go!
Strzelanina w kościele. Kycu z łosiem.
Co ty masz za...
Moi drodzy, Kycu jeszcze żyje, Łosiu i Kycu na ostatnich hapsach, jeśli pokona Venoma.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu wychodzi za tobą, za tobą. Uważaj, uważaj, jest jeszcze jeden za No.
No niestety, nie udało się.
A, dos, nie
I tak właśnie Kycu i Łosiu padają w kapliczce Dawidkowej. Izdin i Afroneko. No oni chyba wiedzą, że ktoś tu jest pod spodem. <laughs> Że ktoś jest w tym samym domku co oni. Mokra Pipi i Dante P L. P L L. O kurde, no musi się coś... Afroneko stoi po prostu jak... O, jeszcze Matek jest. Tu jest więcej ludzi. Tu jest więcej ludzi. Czy oni widzą Izdina, który się tam czai? <laughs> Wydaje mi się, że widzą, bo mają centralnie widok na tą, na tą stronę. Po cichutku chodzą, nie? No Afroneko nie zrobi kroku, nie? On jest w trybie, w trybie cichacza. Ale patrzcie, jak czeka. Więc po prostu człowiek ściana. Tak jak się postawił w tym budynku, to już się nie ruszy. Izdin dostał przez okno, wyczaili go, ale w tym momencie doszło do pewnych ruchów. I Afroneko widział, widział dupę Dante. Wystawia ją kątem, kąt dupy. Izdin, dobra pozycja. Dante, Dante zebrał kilka strzałów. Mokra Pipi wcelowana w Afro. Co z tego będzie? Asfalon i Matek tylko czekają. No i znów zmienia pozycję, z czego Mokra Pipi stara się wykorzystać ten moment. Wyszedł na zewnątrz i Afroneko wystrzelał w cały swój pistolet. Może chciał dać przeciwnikowi mylne złudzenie, że ma tylko, że ma tylko taką broń. Mała panika. No i niestety, moi drodzy, Izdin kontra Dante dostał, ale teraz Matek zaczyna wchodzić do gry.
I gość się położył, czyli on był z kimś.
Widzicie, uruchomił się. Oni nie wiedzą chyba, że tam są dwie ekipy. Izdin dostaje. Mokra Pipi też zbiera od chłopaków z domku. Ale Afroneko na full hapsach. I do tego w środku budynku. Kol z Nexosem. Słyszą ten motorek. I postanawiają strzelać. No, grubo jest, grubo jest. Jest, jeden powalony.
Drugi spanikował. Dobity.
Do tej wieżyczki.
No i Dandiel teraz podejście przez kamienie.
Ja mam piętnaście sekund do strefy, ale niedaleko. Jest tutaj.
Mateusz i H S. Pokażmy, bo to jest jeszcze walka, która się teraz dopiero ma.
Jest przy tej shelterze jest ziomek.
Kisiel kontra i Dawidowski, ale ich tu jest trochę więcej.
Aha. Jest w shelterze, ale czerwony go podchodzi. Czy oni są razem?
Gdzieś tam Młata w oddali.
Nie wiem. Strzelam, że są razem. Też ki wie, bo oni tam chyba byli w czarnych, a nie w czerwonych.
No i Kisiel dobrze kombinuje. Jeden z prawej, drugi z lewej.
O, headshot.
No a Mateusz z H S M zupełnie inna taktyka. Taktyka jednego kamienia, jednego miejsca.
Co za ludzie.
Ustawili się i zostali zajsznięci od boków. Uda mu się z tej okazji kogoś wyhaczyć. Musi już widzieć ich. No ale z takim celem to chyba, to chyba sam sobie teraz grób wykopał. Batonek, pomściciel streamerów. No ale chyba w tym momencie padnie. Dodatkowo strefa go goni. Gniew Korawi, Strolis, Elfiu. I Dawidowski pada. A Batonek nie wierzę, co się stało. Batonek, pomściciel streamerów, ale chyba sam również padnie. No, ewentualnie może jakaś apteczka, może jakiś samochód. No i mają taką. Kogo oni strzelają? Do Dawidka oczywiście, do Monkola. Nexos też wyhaczony. No i gorsze w tym wszystkim jest to, że tak naprawdę Nexos i Bonkol w tym momencie mogą dostawać z dwóch stron. A Yuhi nie za bardzo chyba jest zainteresowany tą opcją, żeby do nich strzelać, ale gdyby się odwrócili troszeczkę, to mieliby taką możliwość. Bonkol bezpiecznie za kamieniem. Nexos. No Nexos też ma dobrą pozycję. Najważniejsze, że są, że są w strefie i tak naprawdę nie muszą się za bardzo wychylać. Zobaczmy, co Nexos widzi. Tylko z Red Dotem może być ciężko, za to tu jakaś dwójka. Nie wiem, co oni robią, ale chyba nie wiedzą o, o tym wszystkim, co się dzieje dookoła, bo po prostu sobie najzwyczajniej w świecie bezczelnie przejechali. Nie, Nexos, on jest znów ranny, czy jeszcze się nie poleczył? Yuhi kontra Bruksel kontra Agatka i mister Kuchar. Yuhi dość mocno oberwał, no on jest w budynku, tak? To jest ta przewaga. Pozwolę sobie trzymać kamerę u góry, ale strefa, patrzcie, jak się zbliża i zaraz Gryf będzie musiał biec. Do tego jeszcze <laughs> dochodzi dwóch N J M C, Nimc i Make Me Laugh. Wchodzą Zgrywowi na plecy. Już nie wiadomo, kto ko-, do kogo strzela.
Tutaj chłopaki walą w zgrywa, walą w rezystansa. No Bonkol leży martwy, Bonkol leży martwy, Bruksel z Agatką się strzelają, jeszcze Nexos żyje. Nexos stwierdził, że nie ma już się z kim strzelać, po prostu się położył w kamieniach i czeka, kto na niego wpadnie, kto mu gdzieś tu pod, pod celownik podejdzie, tak żeby mógł go wyjaśnić. To jest prawda, zaraz się okaże. Agatka umarła, w jaki sposób? Jak nikt do niej nie strzelał. O moi kochani, tutaj był snajper. Tu jest snajper, co on ma za optyczkę? No jakąś dobrą. On ma jakąś dobrą optykę i Nexos tego nie przeżyje, chyba że on się właśnie będzie wycofywał.
Cholera, nie podniosę cię.
Ulecz się, bo strefa.
No i znów.
Leczę się, leczę się, leczę się, leczę się.
Ewanec, Matek, Squalon, Kuchar. Tu są, tu są trzy teamy, tak?
Po prawej jeden.
Ewanec właśnie wpadł.
Dwóch jest tu za snopkiem.
Został nam jeszcze Yuhi i mister Kuchar.
Po lewej, po lewej.
No i
A,
Leży.
niestety Yuhi w tym momencie wyjaśniony.
a.
Zobaczmy jeszcze na tego naszego dzielnego Nexuro. Jednego z ostatnich streamerów, którzy pozostali. I powiem wam, że wbrew pozorom ostał się, ostał się. I mimo, że jest tu obserwowany i wyszukiwany, to tak naprawdę kolega, który jest przed nim, N-Scooter, czyści mu tą drogę, tak? No, powiem ci szczerze, Nexos, że to nie jest chyba dobry pomysł. Nie ma szans się zabandażować już w takiej strefie. No, ile masz czasu? Broń do kieszeni, moi drodzy. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Battle Royale. I N-Scooter go widzi, Nexos też widzi N-Scootera. Nie wierzę, że mu się udało. Chowaj te buty, bo ci przypali buty. N-Scooter chyba nie ma świadomości, ale Nexos musiał go widzieć, bo od razu skręcił w bok. No właściwie nie da się chyba skręcić w nic innego. Jeśli Nexosowi się nie uda go wyjaśnić, to ma po prostu przerąbane w tym momencie. Tylko że <laughs> koledzy z górki pomogli Nexosowi, ale sami są ostrzeliwywani przez kolejną ekipę. To jest po prostu... Nie wiadomo, kto, kto do was strzela. No ale ekipa spod mostu, sprytny, patrzcie sprytnego, rzucił granat. Ja nie wiem, czy oni w ogóle są świadomi, gdzie on jest. Oni nie są świadomi. On ich, on ich zachodzi od tyłu. Patrzcie, patrzcie. Zabił jednego i drugiego.
O kurde, strze... Jest, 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 jest pod mostem, pod mostem tutaj. Tu od auta naszego, od naszego auta.
O kurde.
O kurde, ale ich porobił. Ja się, mi się wydaje, że ja jego teammate'a słyszę, wiecie?
No
A w tym czasie Nexos próbuje <laughs> dopłynąć. No zawodnicy z tyłu niestety, no nie, nie dopłyną. Czy Nexosowi się uda? Eee, no chyba już nie bardzo. Mimo że dzielnie walczył i tak naprawdę tylko sekundy pozostały mu, żeby dopłynąć, to wyłożył się. I moim zdaniem Lightu zdecydowanie świetna pozycja z O P-em. Nic im praktycznie nie zagraża. Wszędzie mają widok, w każdą stronę i to na bardzo daleko. Niby są, niby są na łące, ale tak naprawdę są za lekką górką i tak jak widzicie, tak jak widzicie, mogą sobie pozwolić na oglądanie przeciwników, mogą sobie pozwolić na jakieś wyciąganie ich ze snajperek. Nie muszą się tak naprawdę o nic martwić w tym momencie. Nikt ich nie zaskoczy z żadnej strony. A tu się dzieje Mordor. No i Deos. Deos się ostał. Kilka trupów, kilka trupów poleciało. I to samo będzie tutaj z Muatą. Moi drodzy, mamy w warzywniaku, mamy jednego z graczy w warzywniaku. Czy tu będzie coś hodowane? Czy rzepka będzie sadzona? No i warzywniak został oczyszczony, nie? No powiem wam, ciężko nie zauważyć kogoś w tym warzywniaku, jak tu jesteście. Wystarczy, że raz nogą ruszy, no i to widać, jak się ktoś kręci, prawda? No gdzieś wam za oknem. Zwłaszcza, że Muata nie ma nic innego do roboty, jak tylko obserwację tego. Ach, Ideos, jakiś strzał luj pogrzebacz przez, przez okno wyhaczony i padł, i padł dosłownie jednym strzałem, ale to jest K R dziewięćdziesiąt osiem, wiecie jak to działa. Za to sprytny naszych dwóch zawodników. Tak jak mówiłem, oni mają jakieś drzewa, gdzieś się mogą tutaj kryć, ale muszą podbiec, co nie znaczy, że sytuację mają złą, chociaż patrząc na strefę, no to Opej to już ginie. Sorry, Opej. I w tym momencie dalej Lightu. W bardzo dogodnej sytuacji. I Muata zabity od strefy. I Myjot, moi drodzy, Myjot wyłożony przy drodze. Przeżyć przeżyje, ale co to za życie? Strzały snajperskie. Myjot kontra Lightu. Pokażmy Lightu, co on tu próbuje zrobić. Myjot się położył. Zostało im tylko pole. Są tylko oni w dwójkę i skill. Hedzik wszedł, nie, to nie był hedzik, jakaś może, może cycki były. Dlatego przeciwnik jeszcze stoi. No ale obydwoje mają te kary, obydwoje mają te kary i są w stanie pokarać nimi przeciwnika.
I Myjot robi coś, co moim zdaniem, moim zdaniem powinien trochę, chociaż nie ma, nie ma za bardzo wyjścia, nie, nic nie zrobi, może tylko czekać. Widzi to drzewo, ani go od lewej nie obejdzie, no bo jak, w jaki sposób, ani go od prawej nie obejdzie, bo się nie da. Nie leżymy w strefie, nie leżymy w strefie i wydaje mi się, że no lightu. No kogo obstawiacie? Ja obstawiam, jednak pozycja lightu jest troszeczkę lepsza. Moi drodzy, lightu, lightu, ale zobaczmy, jak wygląda nasza tabela wyników. Normalnie, kto się ostał? Ze streamerów, Muata, moi drodzy. Dadbiker czasem streamuje, ale tutaj pewnie jako reprezentacja Esla. Dalej mamy Majeczkę na ósmym miejscu, Nexosa i Bonkola, którzy niestety w dość w takiej sytuacji mordorowej, no ale Bonkol za zero się wyłożył, wiadomo. Chciałem, chciałem to zaznaczyć przy wszystkich. Patrzymy dalej, kto tu jeszcze? Juchi, mister Kuchar. Myślę, że szybko teraz to przelecę, żeby ktoś, kto ogląda to gdzieś tam w archiwum na YouTubie moim, miał jeszcze szansę podejrzenia sobie, kto i za ile się wyłożył.